Nazywam się Markus Streicher, mam tytuł hrabiowski.
Mugler Littendorf. Jestem marszałkiem Izby Poselskiej.
Dariusz Drążkiewicz, jestem obecnie MSZ, czyli ministrem spraw zagranicznych.
Paweł Szmrek, baronet Szermiński. Obecnie jestem w Sarmacji namiestnikiem prowincji Gelonia.
Trafiłem przypadkiem na stronę wirtualnego państwa, na stronę kilku właściwie wirtualnych państw, zacząłem się tym interesować i wybrałem państwo właściwie przypadkowo. Zafascynowało mnie to, jak bardzo jest to złożona struktura. To chyba każdego fascynuje, kto pierwszy raz natrafi na państwo wirtualne. Prawda? Dziesiątki gazet, instytucji, jakieś systemy administracji, polityka. Takie pierwsze wrażenie jest dość porażające i chce się to poznać.
Ja się przy tym relaksuję. Spotkałem wielu naprawdę ludzi, którym no, na przykład nigdy ich na oczy nie widziałem, tak realnie, ale wiem, że mogę im zaufać i dzwonimy na przykład do siebie, ustalamy różne rzeczy, śmiejemy się razem. Jest naprawdę fajnie.
Państwo wirtualne wzoruje się na państwie realnym. Instytucje, które działają realnie, czyli uniwersytety, muzea, galerie, wydawnictwa, są skopiowane, ich idea jest skopiowana do państwa wirtualnego.
Radio Scholandia, twoje najlepsze radio.
Witam Państwa w Radiu Scholandia. Przy mikrofonie Mateusz Walczak.
Sarmacja jest państwem, co prawda internetowym, ale mamy taką dewizę, że wirtualne państwo prawdziwi ludzie. Są realne napięcia między ludźmi, realne wspólnoty, realne porozumienia, ale też i kłótnie.
W Holandii można spotkać ludzi od 14-12 roku życia do naprawdę wieku emerytalnego, począwszy od uczniów przez studentów, a kończywszy na księżach oraz profesorach realnych.
Największych wirtualnych państw jest trzy. Jest to Wielka Trójka. Natomiast mniejszych, trudno określić dokładnie ich ilość, ale może być ich nawet kilkadziesiąt.
W tej Wielkiej Trójce są Królestwo Holandii, Królestwo Dreamlandu oraz Księstwo Sarmacji. To są trzy najstarsze państwa. Jednak te młode państwa liczą się ze zdaniem Wielkiej Trójki.
Kwestia uznania państw wirtualnych jest podobna w zasadzie do kwestii uznania państw na zasadach prawa międzynarodowego publicznego, które obowiązuje realnie. Została stworzona niedawno Organizacja Polskich Mikronacji, rodzaj wirtualnego ONZ-u.
Każde państwo ma ministra spraw zagranicznych, który się tam tymi sprawami zajmuje. Oczywiście są noty dyplomatyczne, oczywiście są reakcje na jakieś obrazy na przykład obywateli, czy też nieprzestrzeganie praw takich ogólnie uznanych. Bardzo często jest tak, że minister spraw zagranicznych zostaje zaproszony do innego państwa na jakieś obchody. Ostatnio byłem na przykład w Cesarstwie Austro-Węgier na ślubie cesarza ze swoją wybranką.
Między Sarmacją a Scholandią jest taka jak gdyby przepaść, która sztucznie, niesztucznie jest, że tak powiem, podniecana.
Ostatnio bardzo głośno było o tym, że zawiesiłem, zamroziłem wręcz stosunki z księstwem Sarmacji. Wynikało to z różnych dziwnych spraw typu utworzenie przez ich obywateli nowego państwa na terenach z Holandii. Oni tego nie chcieli za bardzo jakby się od tego odciąć. W sumie nawet to chyba popierali, więc ja stwierdziłem, że jeżeli tak, no to tak się bawić nie będziemy. Wszyscy wiedzą w świecie mikronacyjnym, że Sarmacja ma zapędy imperialistyczne. Oni się do tego nigdy nie przyznają, ale wiadomo, że oni takie zapędy mają.
Mamy partię. Partia, która ostatnio osiąga coraz większe sukcesy, to SIP, czyli Partia Szachów i Pionków. Powstała jako żart, ale okazała się całkiem poważnym ostatecznie tworem. Zyskała dużą popularność, teraz zasadniczo jest główną siłą, która tworzy nasz rząd.
W Holandii jest parlament i rząd. Parlament wybierany jest oczywiście przez ludzi na zasadzie skryptu. Również są 3 dni wyborów, jest lista kandydatów, zaznacza się i głosuje się. Jest to 3 dni z reguły. Jest oczywiście powołana komisja wyborcza.
Zwłaszcza nowi mieszkańcy z chęcią garną się do polityki, tworzą partie, są partie socjalistyczne, są partie monarchistyczne. Do Senatu może dostać się każdy arystokrata, Czyli poczynając od hrabiego.
To, że wiele osób angażuje się w życie, staje się obywatelami wirtualnych państw, być może wynika z tego, że coś sobie kompensują, czego nie potrafią, nie mogą z różnych przyczyn przeżyć w życiu realnym. Również jest to pewna forma sprawdzenia się w takich bezpiecznych warunkach.
Bardzo mocno oddzielam świat wirtualny od tego, kim tam jestem, chociaż jestem pod swoim realnym nazwiskiem i imieniem, od tego, kim jestem w świecie realnym.
Dla większości osób, które znam i dla mnie granica pomiędzy światem wirtualnym a rzeczywistością jest dość jasna, chociaż były u nas osoby, które miały poważne kłopoty z odróżnieniem tego, kim są w Dreamlandzie, a kim są w realu.
Mamy taki nowy syndrom zwany uzależnieniem od internetu, w którym wyszczególniamy szereg objawów. Jeśli ktoś u siebie je zacznie dostrzegać, powinien mieć się na baczności. Jednym z nich jest to, że miejsce dotychczasowych aktywności zajął internet, obywatelskie życie w takiej mikronacji, utrata kontroli nad tym czasem, który spędzamy w sieci, dawnych przyjaźni w życiu realnym, pogorszenie stosunków w rodzinie.
Oczywiście, że sobie wyobrażam życie bez Dreamlandu, to jest rozrywka, to nie jest żadna choroba, chociaż niektórzy tak twierdzą.
Na razie sobie chyba nie wyobrażam życia bez Holandii. Jest to naprawdę fajna zabawa.